Zakup kontrolowany. Jak kupic uzywany samochód nie dac się oszukac. Jak kupowac samochód, by potem nie zalowac. Aut oferowanych nam do sprzedaży nie brakuje. Ale przecież malo kto z nas ma wystarczajaca wiedzę, by wybrać jak należy. Program z Adamem Kornackim jak ekspertem udziela wielu cennych wskazówek. Zakup kontrolowany to program, którego popularnosc nie maleje. Adam Kornacki to dziennikarz motoryzacyjny i kierowca rajdowy. W rajdach bierze udział nie dlatego, że marzy mu się kariera Kubicy, tylko dlatego, że to jego wielka pasja. Druga okazał się program Zakup kontrolowany obecny na antenie od marca dwa tysiące szesnastego roku. W każdym odcinku bierze udział jeden kupujący, wybrany spośród osób zgłaszających się do programu. W tym odcinku Adam będzie pomagał Bartkowi. Bartek ma sprecyzowane oczekiwania. Chce kupić sedana. Potrzebuje dużego bagażnika, a nie przepada przy tym za kombi. Przychylnym okiem patrzy również na starsze samochody. Na zakup może przeznaczyć z góry pięćdziesiąt tysięcy złotych. Adam Kornacki z ekipa będzie miał dla niego cztery propozycje, dwie z Niemiec i po jednej z Japonii i Wielkiej Brytanii. Adam Kornacki wie dużo o samochodach i o tym, jak je wybierać. Ktoś, kto zamierza kupić auto, szczególnie używane, też powinien wiedzieć, na co zwracać uwagę. Nie każdy sprzedający to ktoś, kto ma zamiar nas oszukać, ale trzeba pamiętać, że i ktoś taki może się zdarzyć. Ci, którzy znają się na rzeczy, mają na podorędziu wiele pożytecznych rad. Radza, by zwracać uwagę, czy informacja, że auto sprzedaje pierwszy właściciel nie oznacza przypadkiem, że jest to pierwszy właściciel w Polsce. Jeśli w aucie S A jakieś usterki, które wyglądają na drobiazgi, trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego właściciel to bagatelizuje. Weźmy na przykład klimatyzację. Nie działa, ale sprzedający twierdzi, że wystarczy ja nabić. To dlaczego tego nie zrobił? Kosztorys naprawy usterek można uzyskać w warsztacie. Sprzedający chce zaniżyć na umowie kwotę. A co będzie, jeśli na przykład sprawa trafi do sądu? Bo kupujący będzie miał powody, by odstąpić od umowy? Ważne jest też na przykład to, czy wnętrze nie jest obwieszone choinkami zapachowymi. Ciekawe, jaka won mają one zagluszyc. To zauważy nawet laik. Resztę sprawdzenia, w jakim stanie jest silnik i wszystko inne, lepiej powierzyć fachowcom z warsztatu. Prawidłowe składowanie opon. Gdzie i jak przechowywać opony na felgach oraz bez felg. To metoda na kradzież samochodu. Sprawdź klamki swojego samochodu, zanim będzie za późno. Czwartek przecinek osiemnastego, czterdzieści pięć, T V N Turbo.